Dziś, 15 czerwca 2014 roku, wybiła godzina 15. Witam serdecznie Państwa na uroczystej sesji z okazji 596. rocznicy nadania praw miejskich naszemu miastu, urodzin naszego miasta.
596 lat temu, 15 czerwca 1418 roku, a więc 8 lat po Wiktorii Grunwaldzkiej, gdzie przecież wśród 50 chorągwi polskich nie zabrakło też rycerstwa łomżyńskiego. Jego książęca wysokość, Janusz I Mazowiecki, zwany Starszym, nadał ulubionej swojej osadzie, osadzie łomżyńskiej, specjalny przywilej miejski chełmiński. Oznaczał on dla Łomży ten przywilej in nomine Domini. Jak rozpoczął swój dokument Janusz I, wejście w nową zupełnie epokę. Dawne polskie stosunki prawne zostały zastąpione nowymi formami ustrojowymi i prawnymi. Łomża otrzymała swój okręg sądowy i administracyjny. Miasto stało się wolne od jakichkolwiek jurysdykcji książęcych urzędników. Tak na marginesie trzeba przyznać szczerze, mało przez łomżyniaków lubianych, a także od wszelkich danin i zobowiązań wobec księcia.
Janusz I nadał 15 czerwca 1418 roku ów przywilej, na który się powołujemy. To przecież w tym przywileju wyraźnie mówił o tym, że że miasto miało wcześniejsze prawo chełmińskie. Mówił też powtarzał taką formułę, że w dawnym mieście. Więc miasto z pewnością ma dawniejszą datację, ale jej wydaje się, że już nigdy nie ustalimy. Żebyście Państwo wiedzieli, że to nie taki wyjątek, to jeszcze raz odwołam się do Warszawy, bo i to nie jest takie tylko przymilne dla Łomży odwoływanie się. Jeszcze w wieku XVI, z którego mamy więcej relacji o Łomży, mówiło się, że na Mazowszu właśnie te dwa miasta są miastami najpiękniejszymi, najbardziej okazałymi, że najlepiej jakby rokują. A więc gdy odwołamy się do Warszawy, to historycy sądzą, iż Warszawa stała się miastem już przed 1300 rokiem, ale prawo formalne chełmińskie tenże książę Janusz I nadał w 1413 roku. I to jest, a więc <laughs> tylko niewiele, niewiele przed Łomżą.
Nasza, <clears throat> każdego z nas, łomżyńskość niech będzie taką serdeczną pieczęcią, wizytówką każdego z nas w kontaktach z globalizującym się światem. Łomża <clears throat> w jednoczącej Europie, w naszej ojczyźnie, którą ciągle współtworzymy i której jesteśmy ważnym ośrodkiem, ma wciąż do zapisania piękne karty o ponadlokalnym znaczeniu. Możemy to robić skutecznie jednak tylko wówczas, gdy połączy nas zrozumienie, jedna myśl, jedno pragnienie. Jeśli nasze ludzkie słabości ustąpią miejsca autentycznej woli współpracy, a słowo Łomża stanie się dobrem najwyższym, rozwiązującym wszystkie problemy.
To dla nas prawdziwy zaszczyt, że mogliśmy dołączyć do grona przyjaciół, w którym to gronie zechcieliście świętować kolejne urodziny. Nasza przyjaźń podpisana umową o współpracy została dokładnie 20 lat temu i przez ten okres 20 lat był różny poziom tej aktywności, tej współpracy, ale w ostatnich latach w sposób szczególny zbliżyliśmy się do siebie, a to za sprawą dla nas smutnych wydarzeń, mianowicie przykrych doświadczeń wynikających z klęski powodzi w 2010 roku, kiedy to władze samorządowe i mieszkańcy Łomży przyspieszyli nam z pomocą materialną, ale także z pomocą płynącą wprost z serca, przyjmując dzieci z domów dotkniętych powodzią na dwutygodniowy pobyt. To dla nas Bardzo cenne, że w takich sytuacjach możemy liczyć na Was. Zapewniam, że o tej pomocy pamiętamy i pamięć na długo zachowamy. Wszyscy chyba znamy stare powiedzenie, że prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. Parafrazując te słowa, można powiedzieć, że prawdziwa przyjaźń sprawdza się w potrzebie. Sprawdzian naszej przyjaźni zdaliśmy celująco. Dziękujemy, że możemy dzisiaj być z Wami za te 20 lat. Żywimy nadzieję, że ta przyjaźń dalej będzie się umacniała. Z okazji naszego święta wspólnego mieszkańców i przyjaciół Łomży w imieniu Pana Przewodniczącego, swoim własnym, samorządu Czołowic-Dziedzic, a także mieszkańców naszego miasta z okazji Waszego święta pragniemy złożyć najserdeczniejsze życzenia dla władz samorządowych.
Oprócz kolejnej rocznicy nadania praw miejskich pochylamy się dzisiaj nad dorobkiem ostatniego 25-lecia wolnej Polski. Pochylamy się nad 4 czerwca 1989 roku, symboliczną datą pierwszych prawie wolnych wyborów do Sejmu i Senatu.
Nikt nie neguje daty 4 czerwca. Ta data została wpisana oczywiście w historię Rzeczpospolitej. Mało tego, powinniśmy robić wszystko, ostatnio pomógł nam prezydent Stanów Zjednoczonych, żeby świat wiedział, że ten wielkie przemiany, ta wielkie, że tak powiem, reformowanie zaczęło się od Europy, ale rozlało się i na inne kontynenty, zaczęło się właśnie od Polski. Że jednak to nie mur berliński, który był później, który był już następstwem tych zmian polskich, poczynając od wyborów 4 czerwca. Ale też nie ma żadnej wątpliwości, że każda taka data, jak 4 czerwca, jest symbolem. Że przecież jakby procesje nie zaczęły się w dniu 4 czerwca. I dzisiaj niech mi będzie wolno właśnie w Łomży, szczególnie w Łomży chcę to powiedzieć, mówiąc o triumfie 4 czerwca, mówiąc o bohaterach, o wybranych wówczas posłach i senatorach, trzeba jednak pamiętać o tych pokoleniach, o tych środowiskach, które jakby można tak powiedzieć kolokwialnie, solidnie zapracowały na sukces 4 czerwca. Po pierwsze, na pewno, i tutaj w Łomży to zabrzmi szczególnie autentycznie, Kościół, duchowość chrześcijańska, no i musimy wszyscy sobie wspomnieć tą osobę, która wówczas patronowała owym przemianom, czyli prymas tysiąclecia kardynał Stefan Wyszyński, przecież rodak właśnie z ziemi nurskiej.
Ale i Kościół, niezależnie od tego, kto jak się odnosi do <laughs> spraw światopoglądowych, odegrał rzeczywiście tą rolę, powiedziałbym, ocalającą naród przed tym wpływem obcych, niekiedy drastycznie narzucanych siłą, terrorem. Tak zwana noc stalinowska się tutaj trzeba by wspomnieć, to Kościół. Też nie chcę już dalej rozwijać, bo kwestia jest tak chyba oczywista, że nie muszę jej dalej tłumaczyć. Ale chcę wspomnieć jeszcze o drugim, niezwykle ważnym środowisku, który sprawił, że te procesy w Polsce jako pierwsze się rozpoczęły i jako pierwsze zakończyły się sukcesem. Bo mówimy Polska komunistyczna. Tak, Polska miała system komunistyczny, system narzucony, łącznie z władzą, łącznie z pewnymi dewiacjami. To też jest kwestia znana. Ale ta Polska komunistyczna na szczęście obroniła się przed zejściem jakby tego komunizmu w głąb. I może słusznie mówiono, że Polak tamtej doby, pamiętam to doby, żyłem, to jest jak ta rzodkiewka, jest ta czerwień na wierzchu, ale biel w środku. I bo cóż to byłby, cóż to za komunizm stuprocentowy, jeśli w tymże kraju, kraju z nazwy komunistycznym, przeważała prywatna własność. I tu trzeba pochylić głowy, zwłaszcza przed chłopstwem polskim, przed wsią, miasteczkami, prowincją chłopską, bo tam owa dawność, teraźniejsza, ta tradycja przetrwała najlepiej. Był to oczywiście i zasługa rodzin polskich, tu znów mógłbym wrócić do kościoła. Pamiętamy choćby wielu z nas, z mojego rocznika, tu widzę posrebrzone głowy, pamiętają dobrze, jak chociażby wyglądała edukacja historyczna w tamtym czasie. Jakże już była różna ta oficjalna w podręcznikach, w szkołach, od tej w kazaniu i od tej w domach, i od tej przechowywanej w tradycji, tej, która okazała się silniejsza, zwycięska w stosunku do narzuconej obcej woli. A więc pamiętajmy o tych właśnie siłach, wielu innych jeszcze nie chcę tutaj już dalej się rozdrabniać. I
To właśnie wtedy powiał po raz wtóry wiatr wolności. Sądzę, że ten wiatr wolności wieje i jeszcze długo wiatr będzie. Powiał on po to, żeby odnowić oblicze tej ziemi, jak już to padło. Ale jeszcze wiele tego wiatru nam potrzeba, żeby zmieniać właśnie te oblicze. Szanowni Państwo, dzisiaj uczestnicząc w uroczystej sesji Rady Miasta, tak jak wspomniałem, z okazji 596. rocznicy nadania Łomży praw miejskich przez księcia mazowieckiego Janusza I, również uczcimy tą naszą również ważną datę, jeszcze raz się powtórzę, 4 czerwca. Tak jak powiedział pan przewodniczący, za chwilę odsłonimy na frontonie łomżyńskiego ratusza pamiątkową tablicę, upamiętniając w ten sposób wszystkich łomżyniaków uczestniczących w tamtych jakże ważnych wydarzeniach.
Z największym szacunkiem chylę dziś głowę przed wszystkimi, którzy jeszcze przed 1989 rokiem mieli odwagę wierzyć i zabiegać o to, by Polskę przemieniać w miejsce szczęśliwe do życia. Cieszę się, że możemy dziś w tak dostojnym gronie upamiętnić 25. rocznicę wydarzeń, które przypomniało nie tylko Polsce, ale i całemu światu, jak wielka siła, mądrość może tkwić w karcie wyborczej. Wierzę ciągle, że nadal także tu, na naszym łomżyńskim podwórku, znajdować będziemy porozumienie w kwestiach najważniejszych dla Łomży. Drodzy Łomżyniacy, panie przewodniczący, panie i panowie radni, drodzy goście, pozwólcie państwo na cytat. Cytuję. Śni mi się plac Kościuszki, śni mi się gimnazjum, śni mi się rzeka, więc powiedzieć, że ja z Łomży nie wychodzę. Choć najśmieszniejsze jest to, że się w Łomży nie urodziłam. <clears throat> Ja tu przyjechałam mając 8 lat i spędziłam tu najcudowniejsze lata. Każdy człowiek ma takie miejsce, które uważa za swoje, polskie, własne.
I mimo że potem całe życie spędziłam w Warszawie, to naprawdę za miasto rodzinne uważam Łomżę. I dlatego znajomi żartują ze mnie. W końcu zdecyduj, mówią. Zdecydowałem. Zdecydowałem się dawno. Odpowiadam. Jestem łomżynianką. Szanowni Państwo, są to słowa jednej z najbardziej znanych łomżynianek, niekwestionowanej gwiazdy polskiego radia i telewizji, autorytetu i wychowawczyni wielu pokoleń najznakomitszych polskich reporterów, honorowej obywatelki Łomży, redaktor Haliny Mieroszowej. Jednym z trwałych śladów dzisiejszej uroczystej sesji pozostanie potomnym tablica pamiątkowa na frontonie naszego ratusza. Cytuję napis tej pamiątkowej tablicy. Był taki dzień, 4 czerwca 1989 roku. Wybory do Sejmu i Senatu odnowiły Polskę. Staraniem Rady Miejskiej, prezydenta Łomży i NSZZ Solidarność Oddział Łomża w 25. rocznicę. Brzmi napis memoratywny.
W tym roku w czerwcu przypada 25. rocznica pierwszych częściowo wolnych wyborów. Wybory te odbyły się w wyniku rozmów przy okrągłym stole. Dzień ich przeprowadzenia stał się symbolem zmian, które doprowadziły do odzyskania pełnej wolności i przywróciły Polsce miejsce w rodzinie europejskich narodów. Doceniamy i jesteśmy dumni, że w czasie tegorocznych obchodów wysyłano czytelny sygnał, że zmiany wolnościowe w naszej części Europy zaczęły się właśnie w Polsce.
Fakt daty odsłonięcia tablicy na dziś, na 15 czerwca i połączenie go z uroczystą sesją Rady Miejskiej oraz to wyraz nadania najwyższej rangi wydarzeniom sprzed 25 lat, uznania ich za jedno z najważniejszych w historii miasta i podkreślenie znaczenia wydarzeń sprzed ćwierćwiecza dla każdego, bez wyjątku mieszkańca naszego miasta.
Od tamtego 4 czerwca minęło ćwierć wieku. Przyszło na świat i wstąpiło w wiek dojrzały całe nowe pokolenie Polaków. I mimo to pamiętamy. Pamiętamy, bo faktycznie żyjemy w zupełnie innej Polsce. Wolnej, bezpiecznej, zintegrowanej z sąsiadami w Europie, uznawanej przez światowe mocarstwa jako godny zaufania i ważny i odpowiedzialny partner. Serdecznie witam na tym wspaniałym koncercie Edwarda Czernego. Przede wszystkim witam panią córkę Edwarda Czernego. Serdecznie witam. Tym samym otwieramy tą galę, otwieram galę. Życzę miłego spędzenia czasu. Dzisiaj koncert będzie trwał trochę dłużej, a więc wspaniałych przeżyć.